Siema. E, siema, siemanko. Siema. Dzisiaj pokażę Wam, jak odbić wzorek, który chcemy sobie wytatuować e, na sztucznej skórze. Jak go po prostu odbić od kalki, żeby nam się tutaj trzymał i żeby nam się fajnie tatuowało. E, będziemy potrzebowali na pewno, no wiadomo, kalki naszego wzorku, wcześniej już wydrukowanego. Mój to będzie taki U F O kot. E, wcześniej wydrukowanego wzorku, jakiegoś zwykłego długopisu. E, no i oczywiście sztucznej skóry. Ja tutaj mam taką silikonową z Kwadronu, bodajże za czterdzieści złotych, ale jest bardzo fajna i, i, i bardzo ją polecam. Potrzebowali jeszcze czegoś do odbicia tego wzoru. Różnie ludzie odbijają na różnych preparatach, specyfikach. Ja będę odbijała na Old Spice. Co musimy zrobić? Po pierwsze musimy ładnie wyciąć nasz wzorek, czyli mianowicie jak mam tutaj U F O kota, biorę nożyczki, których nie mam, już mam. Bierzemy nożyczki, wycinamy U F O kota. Jak już mamy wyciętego, to co robimy? Bierzemy kalkę. I ogólnie są, jest wiele metod odbijania od kalki, ale ja pokażę właśnie, jak odbić ją na takim zwykłym papierze A cztery do drukarki. No i co musimy zrobić? Musimy otworzyć naszą kalkę. Tutaj mamy tutaj taką śliską stronę i mamy taką bardziej matową, no to kładziemy tak tą matową do góry. Mamy nasz wzorek wcześniej wydrukowany. Bardzo ważne jest, żeby odbijać sobie ten wzorek na właśnie czymś twardym, nie na gumie, bo na gumie odbija się niefajnie. I ogólnie później jeszcze właśnie pokażę, jaka jest różnica między tym, jak się odbiło na gumie, a tym, jak się odbiło na stole. E, przykładamy nasz wzorek do tej matowej strony. E, w ten sposób. Bierzemy długopis i po prostu obrysowywujemy go tak, jak linie prowadzą, takie jakie mamy wzorek. Już sobie go odrysujemy. Podnosimy i znajduje się on z drugiej strony. Bierzemy naszą sztuczną skórę i do tego, żeby odbić nasz wzór, potrzebujemy właśnie Old Spice. On naprawdę się bardzo fajnie sprawdza. Smarujemy odcinek, w którym będzie, będziemy chcieli mieć odbity nasz tatuaż. Smarujemy ten odcinek. Tyle wystarczy. Bierzemy nasz, nasz wzór i go po prostu ładnie przykładamy.
Przyciskamy. On jest fajnie przyklejony. Podnosimy go delikatnie i jest świetnie odbity. To możemy sobie wyrzucić, zostawić na pamiątkę. Możemy sobie zostawić w razie, gdyby nasz wzorek nie odbił się do końca. Możemy go poprawić po prostu później i odbić jeszcze raz. To będzie się nadawało do odbicia jeszcze raz. Co jest ważne, e, że na sztucznej skórze taki wzorek fajnie zostaje dopiero po jakichś dwudziestu minutach. Jeżeli chodzi o prawdziwą skórę i Old Spice, e, wzór z kalki, taki jak tutaj mam, naprawdę fajnie się trzyma już po pięciu minutach i po dziesięciu naprawdę już jest problem, żeby go zmyć. E, tak oto wygląda e, wzorek, który odbijałam przed chwilą i odbijałam go, odrysowując go na twardej powierzchni, czyli na stole. I tu jest ten wzorek. A tu jest wzorek, który odbijałam, odrysowując na miękkiej powierzchni, czyli na silikonowej skórze. I po prostu no, różnica jest diametralna. Także odbijajcie na czymś twardym. I jeszcze taka bardzo fajna ciekawostka. Jeżeli chcecie, żeby ten wasz wzorek naprawdę długo się trzymał i, i nie schodził, to wystarczy zostawić go na dwadzieścia cztery godziny na silikonowej skórze, taką jak ja tutaj mam. I teraz próbuję go właśnie zmazać z ciekawości i zobaczcie, nic nie schodzi. No wiadomo, ta pierwsza warstwa zejdzie zawsze, ale po dwudziestu czterech godzinach naprawdę bardzo fajnie to wygląda, także dla cierpliwych osób polecam. Ogólnie to, co tutaj mówię, jest tylko tak jakby moją wiedzą, moim, z mojego doświadczenia, tylko to wiem. Ja, to jest mój taki pierwszy filmik i, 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 i po prostu wiem, że bo ogólnie by, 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 by. <laughs> No, to. Dziełgaj to.